Witamy serdecznie. Dziś mamy dwudziesty drugi dzień maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Idźcie i głoście dobrą nowinę o Królestwie Chrystusa Króla, że Chrystus Król już przyszedł i króluje.
Poczekajcie, nie lękajcie się. Chrystus was widzi, słyszy, kocha i oddał życie za was. Triumf zapłacił. Doskonały, baranek.
No, jest najlepszym Bogiem, Ojcem, Królem.
No. A my chce, chcieliśmy ich wskrzesić, ale nie da się po prostu, bo demony uciekają w imię moje, czyli Króla Izraela. Dzieje apostolskie, czwarty rozdział, dziesięć do dwunastu, w imię Jezus właśnie demony uciekają, bo są zakłamane umysły i serca. Te, w sercach nie mają tej miłości, co Chrystus. Ewangelia Jana, trzynasty rozdział, trzydzieści cztery trzydzieści pięć, bo w tej miłości Chrystusa możemy być uczniami dopiero. Iskra Prawdy Chrystusa z Polski. No i Chrystus jako król, nie Pan, to nie bałwochwalstwo, bo my się nie modlimy, nie całujemy, ale wizerunek jako króla, nie Pana Jehowy i królestwo, klucze do poznania prawdy królestwa. Najważniejsze wersety, bo cała Biblia mówi o królestwie sprawiedliwości, prawdy, miłości. Tym królem jest Chrystus, nie Jehowa, nie żaden inny tam Bóg, tylko Chrystus jako król daje królewskie rodziny. Objawienie pięć dziesięć, będziemy królować na ziemi, ale nowe miasto Jeruzalem już wstąpiło, to jest to nowe niebo, gdzie teraz te rządy, czyli to niebo się zwinie i ta ziemia tutaj uciekła teraz Archames. To są jak faryzeusze tam w ryku siedzą te Kajfasza, nasza tutaj, no ci ludzie, co idą za faryzeuszami, boją się wyznać Chrystusa, bo by ich wykluczyli z sali królestwa Jana szesnaście dwa, bo oni myślą, że służą Bogu prawdziwego, ale ten Bóg jest ich mordercą, to jest Jehowa amerykański i oni jako synowie królestwa zaś będą wrzuceni w ciemność. Na zewnątrz tam będzie płacz, zgrzytanie zębów, czyli ciemność to jest to kłamstwo, które wszczepił im diabeł. drugi Koryntian czwarty rozdział, czwarty werset. Najbardziej właśnie diabeł zaślepił świadków Jehowy, adwentystów, baptystów, zielonoświątkowych i oni są synami diabła na ten czas. Dzieje apostolskie trzynaście dziesięć, bo ja jestem synem Bożym i aniołem, Urszulka córką Bożą i perłą, też aniołem jest Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, bo trąbimy, głosimy i kto jest w Chrystusie jest nowym stworzeniem o zmartwychwstaniu. Zaczęło się pierwsze zmartwychwstanie, czasy pory znamy, czyli tutaj możecie sobie to wgrać, to jest dla wybranych aniołów i synów Bożych i córek, drugi Koryntian sześć osiemnaście. To są wersety o pierwszym zmartwychwstaniu, gdy umrzemy dla kłamstwa religii, polityki tego świata. Pierwszy Jana czwarty rozdział od cztery do sześć, bo oni są ze świata, mówią jak świat, świat ich słucha, ale kto z Boga jest? Z Boga, czyli z Chrystusa, Kolosan jeden dwa.
Boga Zbawiciela, Chrystusa, Boga Ojca. To on jest, wszystkie tytuły Chrystus otrzymał od swego Ojca, bo Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, i On rodzi nas z Jego prawdy, Chrystus. Jakuba jeden osiemnaście, gdy zechciał, zrodził nas. Ale nie może na siłę faryzeusze, nie uszczęś-, nie uszczęśliwił faryzeuszy, bo wiedza ich zapyszniła, a pycha jest przed upadkiem. I świadkowie studiują szkoła Gilad, Warlick, tamtych ciał kierownicze zamiast służebnicze. I oni tutaj nie chcą przyjąć pierwszego zmartwychwstania. Łukasza dwudziesty rozdział trzydzieści pięć. Lecz ci, którzy zostają uznani za godnych, godnych dostąpienia tego, tamtego świata. Czyli my nie jesteśmy z tego świata, co świadkowie Jehowy, bo oni są światusy. Oni w tym świecie diabła są. I zmartwychwstania ani, i zmartwychwstania ani się nie żenią, ani się nie, za mąż nie wydają. Gdyż już nie mogą umrzeć, są bowiem e, równi aniołom, czyli mamy tytuł aniołów, bo jest czas Sodomy i Gomory. To są tytuły, nie pionierów, a jako uczestnicy zmartwychwstania są synami Bożymi. Czy ja jestem synem Bożym, Urszulka córką Bożą i wersety są dopisane, dlatego nie jest on, on przed, nie jest on przeto Bogiem umarłych, ale żywych, dla Niego bowiem wszyscy żyją. Objawienie dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem. Chrystus zapisał w Księdze Życia Baranka tych, co pomarli jako sprawiedliwi, bo mieli wiarę. Hebrajczyków jedenasty rozdział od jeden do czterdziestu, bo świadkowie drugi Koryntian pięć siedem nie mają wiary, mają widzialną organizację i nie chcą właśnie słuchać prawdy Chrystusa, która mogłaby ich zbawić. Rzymian dziesięć siedemnaście, Efezjan pięć czternaście są martwi dla Chrystusa. Rzymian szósty rozdział od dziesięć do dwanaście nie chcą umrzeć dla kłamstwa. Dlatego Jana osiem dwadzieścia cztery Chrystus powiedział, że w grzechach swoich pomrzecie. No i Chrystus osądził już ten świat, dwudziesty werset, znaczy dwudziesty rozdział, czwarty werset. I widziałem trony, usiedli na nich ci, którym dano prawo sądu. Widziałem też dusze tych, którzy zostali ścięci za składanie świadectwa o Jezusie, nie o Jehowie, i głosili Słowo Boże, nie Biblię Świadków Jehowy.
Dziesiąta, dwadzieścia dziewięć, dziewięć, kierunek, Bytom Sikorskiego, objazd po godzinie dziesiątej trzydzieści czterdzieści sześć, Bytom Dworzec, objazd po godzinie dziesiątej pięćdziesiąt, linia dziewięć, kierunek, Bytom Sikorskiego, objazd po godzinie dziesiątej pięćdziesiąt, linia sto czterdzieści siedem, kierunek, Orzegów Baniora, objazd po godzinie dziesiątej pięćdziesiąt jeden, linia sto dwadzieścia jeden, kierunek, Orzegów Baniora, objazd po godzinie dziesiątej pięćdziesiąt pięć, linia dziewięć, kierunek, Bytom Sikorskiego, objazd po godzinie jedenastej dziesięć.
Oraz tych, którzy nie oddali pokłonu zwierzęciu ani posągowi, nie przyjęli znamienia na czoło, na rękę. Żyli i królowali z Chrystusem przez tysiąc lat. Chrystus zaczął swoje tysiąc lat. Inni umarli, nie ożyli, aż się dopełni tysiąc lat. Czyli ci, mój tata, pradziadek, dziadek, pradziadek, oni będą mieć jeszcze próbę za tysiąc lat i dopiero będą zapieczętowani, bo nie przychodzą tych prób, co teraz my przechodzimy, że cały świat nas nienawidzi, zakłamany świat, ale kto z Boga jest, to słucha nas, to nie z Boga, nie słucha nas. Pierwszy Jana, czwarty rozdział, szósty werset. I po tym poznajemy. Błogosławiony święty, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. I to jest zmartwychwstanie w duchu, tego ducha, co Adam stracił, to Chrystus nam daje, wlewa. Proście o ducha prawda, otrzymacie. Jana sześć, sześćdziesiąt trzy, Jana czwarty rozdział od dwadzieścia do dwadzieścia cztery.
Także jest pierwsze zmartwychwstanie dla osiem miliardów ludzi, ale sąd się zaczął ode mnie. Pierwszy Piotra cztery siedemnaście, Świadkowie Jehowy jako system rozbili moją rodzinę, ale ja ich kocham, dlatego Chrystus mnie uczy Jego miłości, wybacz im Ojcze, nie wiedzą co czynią. I oni nie wiedzą, że zostali zaślepieni przez y, y, Boga tego świata, czy Anglo-Ameryka jest mocarstwem, tak kiedyś Cezar był, Rzymianie byli okupanci, tak? To dzisiaj Anglo-Ameryka, Unia i Watykan okupują ten cały świat chrześcijański, co mają Pisma Święte, ale nie mogą poznać czasu nawiedzenia, że Chrystus przyszedł w czasie, prawdzie, miłości przez uczniów. Czasy pory znamy, a wy nie znacie godziny, że dzisiaj świadkowie mogliście nasłuchać. Hadryś Ania, która pamięta moje dzieci, żonę dwadzieścia lat temu, jak tam chodziłem, sześć lat, po sześciu latach mnie wy, wykluczyli, zamordowali mnie duchowo, ja na szesnaście bale, ja na sześć trzydzieści siedem Chrystus mnie wskrzesił. Dlatego tylko Chrystus jest Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem. Ten, co apostoł Paweł się nawrócił, Dzieje Apostolskie, dziewiąty rozdział, pięć do dwadzieścia pięć, i Maria go w Betlejem urodziła. Bogu Rodzica, bo żadna piekarska, fatymska to są fałszywe, tak samo jak fałszywe są te kościoły domowe, te różne grupy protestanckie. I teraz diabeł sfałszował im przez tych ludzi, faryzeuszy, tych zdrajców, tłumaczy każdy przekład, bo w każdym przykładzie jest przekręty, są wszędzie Pana wpisali do każdego przekładu. I teraz się kłócą, że Jehowa prawdziwy Bóg i tego Pana bardziej wychwalają niż tego króla Izraela, co wjechał na osiołku, bo my głosimy króla. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, czterdzieści siedem do czterdzieści dziewięć, Ewangelia Jana dziewiętnaście, piętnaście. My mamy króla, wy macie Pana, który jest bożkiem dwa tysiące lat. Pan Jehowa to jest firma Jehowa, widzialną strażnica komiksów i przebudźcie się, zarejestrowano Pana Diabła, bo ten Pan Diabeł, Lord, to jest wszędzie właśnie, w każdej religii. A dla nas jest Chrystus, władca tych ziem. Księga Daniela dwa, czterdzieści cztery, siedem, dwadzieścia siedem i im będzie zabrane królestwo, bo czas to zrobi, Chrystus to zrobi, On to już wszystko zrobił. Tylko my mamy czuwać, żeby zrozumieć czasy, pory, że Chrystus przyszedł w czasie prawdzie miłości i przez swoich uczniów, aniołów i synów Bożych i córki. Dlatego weźcie Jego jarzmo, tylko dla Chrystusa trzeba pocierpieć różne odrzucenia, zniesławiania, no ale to nas też yy, znamy swoją wartość, bo co nas nie zabije, nas wzmocni. Chrystusa najbardziej prześladowali za prawdę, pluli na Niego, wyzywali, zawiesili Go do łotrów i ten łotr na prawicy uwierzył, że On jest niewinny. Wspomnij Jezu, nie powiedział Jehowa, tylko Jezus, jak będziesz w swoim królestwie, czyli Chrystus ma królestwo, dostał od swego Ojca, a amerykańskie Jehowa to jak mocarstwo, to jaką ma władzę? Od diabła. Tak jak faryzeusze. Także weźcie sobie do serca Przyjmijcie, że Chrystus żyje. I spełniają się na was te wersety. I on mówi do uczniów, do nas. I jak będziecie uczniami jednego nauczyciela, Mateusz dwadzieścia trzy osiem, bo jest jeden nauczyciel prawdziwy, jeden pasterz, jeden król nad królami bez pana diabła, to nie spełniajcie tych uczynków, że wasze sale królestwa, Dzieje apostolskie, Świadkowie Jehowy siedemnaście dwadzieścia cztery. Bóg tam nie mieszka w salach królestwa, bo w kościołach katolickich też nie mieszka. Chce zamieszkać w waszych sercach, umysłach. Objawienie trzy dwadzieścia. Otwórzcie serca, bo nie idźcie za tym, gdzie padlina, bo anioły. Jest czas końca kłamstwa. Koniec świata to jak ktoś umrze, ale koniec kłamstwa dla Judasza był straszny. Wolał się powiesić i iść do piekła. Po, po śmierci jest zmartwychwstanie. Dlatego za życia będzie chcieli umrzeć. Objawienie dziewięć, sześć do dwadzieścia jeden, Mateusz pięć, dwadzieścia dwa. Bo nie chcecie słuchać prawdy Chrystusowej. To jest prawda Chrystusowa, Efezjan cztery, dwadzieścia do dwadzieścia cztery. To nie jest nasza prawda. Jana osiem, trzydzieści dwa. Chrystus chce was wyzwolić w Jego prawdzie, żebyście byli Jego wybranymi aniołami, synami Bożymi, córkami. Drugi Koryntian szósty rozdział od czternastego do osiemnastego. Błogosławimy.
Błogosławimy.